To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. Kochani bracia i siostry, drodzy małżonkowie, drogie wdowy, wdowcy, osoby porzucone, samotne, prowadzi nas dzisiaj Słowo Boże. I od razu mamy, drodzy, taką jasną wskazówkę. Tak jak mówiliśmy, Słowo Boże jest światłem, tak mamy od razu światło. Jezus porównuje życie, w tym także życie małżeńskie i rodzinne, do budowania domu. Bardzo częsty obraz. Nasze życie polega na tym, żebyśmy zbudowali dom życia. Co to znaczy zbudować dom życia? To znaczy przede wszystkim zadzierżgnąć więź miłości i przyjaźni z drugą osobą. Dom to nie tylko pomieszczenia, to nie tylko pewne mury. Dom to niekoniecznie jakiś domek jednorodzinny czy mieszkanie, ale dom to przede wszystkim osoby. Miałem okazję ostatnio spotkać takiego dosyć bogatego człowieka, który wybudował domek, domek ogromny, taką willę. Nie wiem, chyba tam z 15 pokoi chyba gdzieś było. No ogromny, nie? I pytałem, i miał żonę, dzieci. Pytam go, co było trudniejsze. Czy wybudowanie tego wspaniałego, ogromnego domu, zainwestowanie w niego naprawdę setek, jak nie milionów złotych, czy też budowanie wspólnoty z żoną, z dziećmi. On mówi, że ten dom go kosztował ogromne pieniądze i wysiłku, i pracy jakiejkolwiek. Mówi, to rzeczywiście, mówi, stracił na pewno kilka lat życia przez to, że zaangażował się w budowanie tak ogromnego domu. Ale mówi, 100 razy trudniejsze zbudowanie domu jako wspólnoty. Mówi, domu, do którego chętnie się wraca, bo można mieć piękny dom.
A nie chce się wracać. Co to jest dom? Dom to osoby. Dom to na pewno też i szczególne miejsca, w których dobrze się czujemy, bezpiecznie się czujemy. Dom to miejsce, do którego chętnie się wraca. Dom to miejsce, za którym jakoś tak tęsknię. Dobrze mówi się, że jest wyjechać z domu, ale na kilka dni, ale po kilku dniach to normalnie się tęskni. Za domem, za rodziną, za osobami, za takimi ulubionymi miejscami w domu, w którym się dobrze siedzi, pije się kawę czy herbatę, ogląda się film. To są takie nasze, w cudzysłowie, moje miejsca w domu. Bardzo trudno zbudować dom życia. Dom życia, do którego chętnie się wraca, w którym chętnie się przebywa. Miałem okazję w swoim życiu poznać jedno małżeństwo, które przeżyło ze sobą 67 lat życia. Do tej pory to najstarsze małżeństwo, jakie spotkałem. Kiedy mieli jubileusz 60-lecia, to potem już co roku świętowali swoje jubileusze, bo mówią teraz już nie wiadomo, co się może stać za każdym rokiem. Już mówi, nie czekamy na jakieś okrągłe daty, bo tego możemy już nie doczekać. I po mszy świętej, kiedy już byliśmy na obiedzie, to w rozmowie z tym państwem zapytałem ich, czy oni mogliby przekazać na przykład młodym ludziom, na czym polegał ich sukces, w cudzysłowie, tak po ludzku, sukces życia małżeńskiego i rodzinnego. Że nie tylko przeżyli ze sobą tyle lat, bo to nie od nich zależało, ale że przeżyli ze sobą tyle lat w miłości i wierności. I ten pan mówi tak, że kiedy byli młodymi ludźmi, zawarli związek małżeński, to wiedzieli, że będą musieli wybudować dom, bo mieszkali w takim ciasnym, małym domu ze swoimi rodzicami i wiedzieli, że będą to też ogromne koszta, będą musieli jakoś się gdzieś się zapożyczyć, bo nie mieli tyle pieniędzy, ale też wiedzieli, że muszą wybudować większe mieszkanie, dlatego też, że chcieli mieć więcej dzieci. I mówi tak, z żoną rysowaliśmy ten nasz dom. Żona wzięła, mówi, ołówek, tak narysowała takie kontury domu, dach, okna, podstawa, drzwi, tak żeby było widać mniej więcej cały dom.
I potem mówi, że do każdej części domu przypasowaliśmy jakąś jedną cechę życia małżeńskiego i rodzinnego, która będzie nam bardzo potrzebna. I mówi, kiedy był fundament, rysowany fundament, to mówi, żona zrobiła taką strzałkę na fundament, napisała Pan Bóg. Mówi, fundamentem naszego życia, podstawą naszego życia musi być Bóg. Jeżeli chcemy, tak jak dzisiaj Ewangelia mówi, budować dom na skale, żeby on nie runął, to nasze życie musi być połączone mocno z Panem Bogiem. Musimy odnosić nasze życie do Pana Boga. Myślę, drodzy, że w ich życiu spełniło się to bardzo mądre zdanie świętego Augustyna, który powiedział tak: jeżeli Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na swoim miejscu. Jeżeli w życiu małżeńskim i rodzinnym Pan Bóg jest fundamentem, jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest uporządkowane, wszystko jest na swoim miejscu. Pan Bóg na pierwszym miejscu. Potem, kiedy były ściany domu, to żona zrobiła strzałkę i napisała, że tymi ścianami, które mają chronić ich życie małżeńskie i rodzinne, musi być przebaczenie. Jeżeli się kochają naprawdę, to muszą być przygotowani na to, żeby nawzajem sobie przebaczać. Jakoś mówi, mieli taką intuicję, że życie w małżeństwie i w rodzinie będzie niemożliwe, jeżeli nie znajdą w sobie siły, żeby przebaczać swoje słabości i grzechy. Bo każdy ma takie słabości. I małżeństwo dopiero jak zamieszka razem, dopiero widać, jakie wady ma mąż, jakie wady ma żona. Tak to wydaje się czasami tak na odległość, że wszystko pięknie, ładnie, a kiedy zamieszka się razem, to wtedy wszystko wychodzi. Nasze słabości, przyzwyczajenia dobre, niedobre. Niedawno obchodziliśmy rocznicę śmierci księdza Piotra Pawlukiewicza, jednego z najwybitniejszych polskich kaznodziejów współczesnych. On opowiadał, że przez prawie 30 lat spotykał się z narzeczonymi na tak zwanych tych kursach przedmałżeńskich i bardzo, mówi, to odpowiadało mu to i zawsze, mówi, na początku takiego kursu pytał młodych ludzi, czy się kochają. Nie. Młodzi ludzie przychodzą, tam za miesiąc, czy za dwa, czy za trzy ślub, a on pyta, czy się kochacie? Nie?
No to wszyscy, mówi, odpowiadali, <laughs> że się kochają. No jak? No, tu ślub, tu przygotowania, takie dwa skowronki przyszły zakochane w sobie, no to co będą mówić, że się nie kochają? A mówi, po tych prawie 30 latach, teraz mówi, nie pytałby, czy się kochają. Ci, którzy chcą zawrzeć związek małżeński, nie pytałby o miłość, tylko pytałby, czy są gotowi sobie przebaczać. Bo jest niemożliwe życie w małżeństwie bez przebaczania. Bo jesteśmy grzesznikami, bo jesteśmy słabi, bo popełniamy błędy. I to przecież nigdy nie jest tak, że ja jestem w porządku, a żona nawala. Albo żona mówi sobie, że ja tutaj jestem bezbłędna, a mąż tam coś zawsze nie tak robi. Wiemy dobrze, że to niestety jest nawzajem. Raz jedna osoba upada, potem druga, raz jedna coś powie za dużo, potem druga się zdenerwuje i potrzeba nieustannego przebaczania sobie. Potem, kiedy patrzyli ci małżonkowie na dach, to mówili, że tym dachem, który będzie chronił nasz dom, nasze małżeństwo, to musi być nasza wspólna modlitwa. Modlitwa wspólna, osobista, za siebie nawzajem, modlitwa za nasze dzieci, za naszą rodzinę. Dachem, który chroni dom, chroni małżeństwo i rodzinę. To jest modlitwa. Nie przetrwa żadne małżeństwo, jeżeli się nawzajem za siebie nie modlą. Albo razem. No najlepiej, gdyby razem się modlili. Teraz, drodzy, takie badania zrobili w Stanach Zjednoczonych. Zadali pytania małżeństwom niewierzącym, potem małżeństwom, które mówią, że są chrześcijanami, i małżeństwa katolickie, które mają sakrament. I okazało się, że najwięcej rozwodów jest w tych związkach, gdzie nie wyznają żadnej religii. Potem więcej rozwodów jest w małżeństwach chrześcijańskich. Potem u katolików jest dosyć dużo rozwodów też. Ci, którzy mają związek sakramentalny, to chyba jest jakieś tam 20, chyba 30% rozwodów. Potem nagle to spada do na przykład małżonków, którzy chodzą razem do kościoła. To chyba jest gdzieś 10%. A wyobraźcie sobie najmniej 0,02, czyli niecały 1% rozwodów jest wśród małżonków, którzy razem się modlą.
To jest, drodzy, jak gdyby fakt naukowy. Pan Bóg daje znak. Ci, którzy się razem ze sobą modlą, modlitwa umacnia. Nie pozwoli się rozpaść małżeństwu. Wspólna modlitwa małżonków. Mamy, kochani, w naszym Kościele dwa małżeństwa błogosławione. W całej historii Kościoła jest bardzo dużo świętych czy błogosławionych matek i żon. Podobnie, trochę mniej, ale też ojców i mężów. Natomiast małżonkowie, którzy zostali wyniesieni na ołtarze, to tylko dwie pary. W XX wieku. Najpierw papież beatyfikował takie małżeństwo z Włoch. Nazywają się Maria i Luigi Quattrocchi. A drugie małżeństwo, oni wcześniej żyli, to są rodzice tak zwanej świętej Tereski z Lisieux, czyli to jest Zelia i Ludwik Martin. Oni pochodzą z Francji. Pozwoliłem sobie, drodzy, przeczytać ich życiorysy, ich biografię. I co mnie zaskoczyło? Że w życiu tych małżonków życie codzienne jest niezwykle proste. Oni się niczym nie różnili, przypuszczam, od was. Pracowali, wychowywali dzieci, żona gotowała obiady, tam sprzątali razem, wyjeżdżali na wakacje, chodzili spać, wstawali rano raz zadowoleni, raz wnerwieni, jak to czasami bywa. Ale co wydaje się być szczególne? Szczególne jest to, że potrafili te codzienne, proste, zwyczajne, czasami nużące do granic możliwości obowiązki życia codziennego podnieść do rangi największej miłości. Że wszystko, co robili, w najmniejsze czynności wkładali najwięcej miłości. Powiecie, można przygotować śniadanie bez miłości. Można przygotować obiad, który będzie może i poprawnie przygotowany, ale się wyczuje, że to bez uczucia i bez miłości robione. Można sprzątać dom, ale nie wkładając w to całego swojego serca. Okazuje się, że te święte małżeństwa najdrobniejsze sprawy swojego codziennego życia potrafili nadać im niezwykły sens miłości.
Na końcu, drodzy, dzisiaj mszy świętej będziecie mogli wziąć ze sobą takie małe kartki, na których jest 10 zasad budowania więzi małżeńskiej i rodzinnej właśnie u tego małżeństwa Quattrocchi. Jest, drodzy, jeden taki punkt, taki szczególny. Mówiliśmy sobie o tym, jak oni budowali ten dom, czy to małżeństwo. Fundamentem Pan Bóg, ścianami przebaczenie, dachem modlitwa, a co w środku? I małżeństwo Maria i Luigi Quattrocchi mówili tak, że co jest niezwykle ważne w małżeństwie? Dwa elementy są nieodzowne. Miłość i cierpienie. Miłość i cierpienie. I napisali tak. Miłość i cierpienie są jednym. To znaczy bez cierpienia nie można żyć w miłości. Intensywność cierpienia zależy od intensywności miłości. Jak bardzo wielka jest miłość, tak samo wielkie jest czasami przy niej cierpienie. Proszę zwrócić uwagę, drodzy, dwie niezwykle ważne, trudne, ale też i nieodzowne cechy życia małżeńskiego. Miłość i cierpienie. Jeżeli kocham, potrafię cierpieć dla najbliższych. Jeżeli przeżywam cierpienie, to ono jest jedynie znośne wtedy, kiedy to czynię z miłością. I takiego, drodzy, budowania życia małżeńskiego i rodzinnego życzymy Wam z całego serca. Amen.